Witam serdecznie, moi drodzy. Mam dzisiaj przyjemność zaprezentować Wam wyjątkowy dziewięcioelementowy zestaw narzędzi firmy HOTO. Coś, co powinien mieć każdy w domu, nie tylko specjalista, ale i majsterkowicz. Zobaczcie, fajne designerskie opakowanie, a w środku wszystko, co potrzebujemy w domu. Śrubokręt wielofunkcyjny, młotek, klucz nastawny, szczypce, miarka i rzecz najważniejsza, wkrętarka dwunastowoltowa, zestaw wierteł, zestaw bitów, a wszystko ładowane za pomocą kabla U S B. Po co mi to potrzebne? No spójrzcie sobie. Wkręt, który wykręcony został, nie ma czym go przykręcić, a dzięki zestawowi HOTO wyciągamy naszą wkrętarkę, wybieramy odpowiedni grot i wkręt został wkręcony przy pomocy wkrętarki, ale zestaw dziewięciu elementów, klucz nastawny, macie rower? Proszę bardzo, to na pewno Wam się przyda. Proszę bardzo, klucz nastawny, rower, poluzowana śruba. Dla HOTO to nie problem. Dokręcamy i możemy ruszać dalej w drogę, a ja zapraszam Was dalej w drogę do mieszkania. Pokażę Wam, do ilu rzeczy przyda Wam się taki zestaw. A po drodze znalazłem to. Od razu bezpieczniej. Jesteśmy w kuchni, a w kuchni rozregulowane drzwi. Dla HOTO to nie problem. Do roboty. Regulacja. Idealnie. Te narzędzia są naprawdę potrzebne każdemu, nie tylko specjaliście. Idziemy dalej. Proszę bardzo, znalazłem kolejne miejsce, które wymaga działania. O, patent całkiem fajny, kawałek drutu, dwa haczyki, a wystarczy zamontować taką oto zasuwkę do roboty. Proszę bardzo, przy użyciu szczypców poszło łatwo i gładko. Za chwileczkę ten pawlacz nad schodami będzie zamykał się, jak powinno to wyglądać od początku. Wkręty, końcówka i przykręcamy. Mam nadzieję, że oglądając ten film rozumiecie coraz bardziej, dlaczego powinniście mieć taki zestaw u siebie w domu. Idziemy dalej. Proszę bardzo. Ten kwiatek czekał na mnie i na odpowiednie narzędzia, bo on ma wisieć mniej więcej tutaj. Naszykowany już jest tutaj specjalny splot, a ja muszę go teraz tylko i wyłącznie zamontować.
Proszę bardzo, kolejna rzecz wykonana. A kochani, podsumowując, naprawdę to narzędzie musi znaleźć się w Waszym domu. Nie dość, że designerska skrzyneczka, ładnie wykonane wszystkie narzędzia. Ja sprawdziłem sam, jak widzieliście, że one naprawdę się przydadzą. I nieważne, czy będziemy musieli coś zmierzyć, przybić, dokręcić, użyć szczypiec. To narzędzie musi znaleźć się w Waszym mieszkaniu. Ja Wam pokazałem kilka rzeczy, które wymagały użycia tych narzędzi, aby naprawić rzeczy w domu, ale tego jest naprawdę mnóstwo. Tak naprawdę to, co jest do zrobienia w domu, zależy tylko od Was, a z tym urządzeniem będzie Wam dużo łatwiej. Ja kupuję.